Zaraz przy wodzu, proroku, stoi wirtuoz, arcymistrz słowa, poeta, marzyciel, on, który w grocie betlejemskiej wysłuchał mszy świętej.
Szanowna Pani Dyrektor, Pani Wicedyrektor, szanowne grono pedagogiczne, pracownicy szkoły, koledzy i koleżanki. Zasiadając do wigilijnego stołu, pojmijcie, że ten dzień jest radosny, w miłości poczęty, że jako mówi nam wszystkim orędzie, z pierwszą na niebie gwiazdą Bóg w naszym domu zasiądzie. Sercem go przyjąć gorącym, na ścieżej otworzyć wrota. Oto co nam każe miłość największa cnota.
Chciałabym życzyć Wam, żeby te święta, żeby ten czas oczekiwania i przeżywania Bożego Narodzenia był bardzo pięknym czasem. Chciałabym Wam życzyć świąt pachnących choinką, pobrzmiewających kolędą. Chciałabym, żebyście weszli z optymizmem, radością w 2008 rok. Dziękuję, Paulina, Tobie też życzę wszystkiego, wszystkiego dobrego. No i żebyście spełnili wszystkie marzenia, żeby się wszystko ułożyło po swojemu.